Siemaneczko, z tej strony Niedźwiadek, a dziś ym, grałem w Fortnite'a. Będziemy sprawdzać trochę auta, ale też będziemy wykonywać challenge sama Fortilla Challenge. Więc pamiętajcie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwonkiem, bo zbliżamy się do pięćdziesięciu subskrypcji. Możemy używać tylko leczenia z typów, maców i amunicję. Okej, nie będę przedłużał, zaczynajmy. Okej, jesteśmy w busie bojowym, lecimy na Fortilla. Więc będzie się działo, bo jest na samym początku. Hmm. Ciekawe, czy tekstury się wczytują. To już są wczytane. Chyba się wczytałem, no, wczytało się. Ciekawe, przez co zawsze mi się nie wczytywało. Jabłko i grzyb. O, też szybciej się te teksturki tego wczytują. Dobrze.
Wow!
Okej, udało nam się. Sorki za tą ciszę, ale się skupiałem po prostu. O, Party Royal. Bierzemy autko. Zobaczymy, jak działają. Ten nie jest zablokowany. pięćdziesiąt pięć paliwa, okej. Jedziemy. Tu, tu. Kozak. Ziom. Kozak. Zmieniamy na czarnego? Nie, czerwony lepszy. Ciężarówki są najlepsze, bo walą po sto. Potrafią walnąć. Trzy. No. Okej, jedziemy. Już nie sprawdźmy, która ma więcej paliwa. Ta ma trzydzieści siedem procent. A ta ile? trzydzieści cztery. I tak. Dajesz, idziemy, typku. Ciężarówka jest powolna strasznie. Ale to nic. Dobra, zaparkujemy tutaj. Dobra, widzimy się, kiedy wypiję beczkę. Okej, wypiłem beczkę. Idziemy. Już tak mało paliwa ma? Spróbujmy podjechać pod górkę. Dajesz. Ale tam spadają kilometry na godzinę. Okej. Jest lepiej. Musimy najbliższą... O, tam jest stacja. Najbliższa. O, nikt jej nie rozwalił.
Okej, na razie jest dobrze. Kurde, przez chwilę gra skraszowała. Jest tu auto może jakieś zwykłe? Nie. Dobra, przejeżdżałem przez wodę. Co się stanie? O kurde. O, ale jest normalne auto na szczęście. A ile ma paliwa? trzydzieści. Dobra. Teraz też będzie? Ta. Niezłe. Ale tu kanistrów jest. Dobra, jedziemy. Party Royale. I jedziemy. Mamy nadzieję, że dodadzą na kreatywie takie coś, gdzie można się ścigać. Okej. Przyjechaliśmy na tankowanie. Z trójki można. Trochę pali ten byczek. Ale no nic. W zamian coś za coś fajnego, nie? Party Royale jest włączone. Czekajcie, my jedziemy nie z przepisami. O, teraz. Baran się zatrzymał jeden. Co tam się stało? Amunicja może wpadnie nam do R P G, bo się przyda. No i nie ma, ale jedziemy dalej. Tym autkiem chyba nikogo nie rozwalimy. Tak, szybko. Jest! Ammo do R P G. I następne. Bierzemy i jedziemy dalej. O, tą wyścigową jechał właśnie. Kurde, tutaj żadne bicie na razie nie jest. Jeździmy sobie autami. Nieźle. Byczku, czego stajesz? Ja tu cię obok ciebie jadę. Ej, taksi! Jezu, jak się uderzyliśmy! Człowieku, normalny jesteś? No chyba nie, idę za... Dobra, na razie tym będę jeszcze jeździł. Idę po kanister z paliwem zatankować. Może tu jest nowe auto jakieś?
Zobaczmy, ile ten ma. trzydzieści dziewięć. Nie, dobra, biorę tamta. Wsiadamy szybko. No proszę mnie zostawić. Ej, byczku! Nie chcę się z nikim bić. Zostaw mnie. Przekozackie są te auta. Siema, byczku. Jedziemy. O, ciężarówka. Ajajaj, on będzie mnie gonił. A ja nie mam już nowego auta. Okej. Trzymamy się tutaj. Już zostawiamy autko. Dobra, jest okej. O, już jestem swoim skinkiem. Autka nie mam, no niestety. Coś za coś. Chłop z granatnikiem w ogóle. Dobra. Jest nieźle. Jakbym miał tu jakieś auto, to bym mógł sobie jeszcze je zatankować. Kanister. A kanistry chyba zawsze są pełne, co nie? Ja. Może ktoś by miał tutaj ciężarówkę. Kolejny kanister. Dużo ich na mapie teraz. Okej, osiem osób na mnie. Aj, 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 jakby chłop się nie ruszył. Co ja zrobiłem? Dobra, dobrze, że ten chłop się zabudował. Dobra, typie, możesz spadać.
Dobra, jeszcze dostał dwadzieścia sześć. Okej, ten chłop jest już jeden po kawie. Dobra, leży. Czy ktoś będzie wiedział, że ja tu jestem kampionką w daszku? O, dokładnie. Jest teraz dobrze. No, bijcie się. Co chłop robi? My się kampimy w daszku. On by nam sprzedał bombę raz i już by na, po nas nie... O nas nic nie zostało. Mnie to tak zawsze zastanawiało. Czemu bambiki lubią się tak kampić? A teraz już wiem. Po prostu to jest fajne tak patrzeć, jak każdy się bije, a samemu nie ucierpieć. Dobra, jedziemy tym ciężarówką. Kampionko sto procent. Proszę mnie zostawić. Typy, no czego się na mnie wzięliście?
Ciekawe, czy ktoś tam będzie. Three. O kurde, materiały. Okej, dziesięć maców ostatnie. Okej. Beka jest walona. Materiałów nie miałam. Okej, to będzie na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwonkiem. Na razie, cześć!